Nie no kurwa.
Ja pierdolę, kurwa. No ja.
Pierdolę kurwa. Pójdzie wypierdalaj kurwa.
O,
Nie rozumiesz kurwa.
zabił to, co?
Pierdolę.
Dawaj, dawaj, kupujemy. Ej, weź tego upgrade'a. O.
Weź to zabij.
Pomóż mi, kur... Pomóż mi, kur...
Co to jest?
Jakby widział, jak on zdechł. Dotknij. Nie ma chuja. Ja widziałem, jak Mafkan zdechł. Pomóż mi.
E, e, czy, no...
Uuu, uuu.
No, wiesz...
Pomóż!
Co się odpierdala tu?
Z tym się nic nie stanie.
Weź to gówno ode mnie, no!
Co się odpierdala? Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Gdzie jest drugi extraction? Ten drugi. Co tu jest?
Co to?
Co to kurwa jest? Co to jest? Debilu. Co kurwa jest?
To?
To słabe.
Uciekaj.
Co to jest? Co to kurwa? Co, co kurwa jest? O, kurwa, kurwa. Tam musimy pójść. Poczekaj, zobaczę, gdzie jest ten. Pójdź w tą łazienkę, kurwa. Nie dotykaj tego gówno. Debil, on przyjdzie zaraz, debilu. Debil.
On bije jeszcze.
O!
Rozbij balona.
Bo my nie mamy kasy!
Rozbij balona.
Co?
Co?
Rozbij balona.
Balon rozbij?
Tak.
Po co?
Ej, zabijemy tego chyba. Zabijemy tego.
Jesteś debilem, jesteś debilem.
Dobra, razem, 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 razem.
No, jesteś głupi. Idzie, idzie, idzie.
To weźmy go, weźmy go. Dobra. Dobra.
Bierz go!
Dobra, pięknie. Pięknie. Pięknie.
Góra, dół. Bierz go, bierz go!
Pięknie.
Góra, dół.
Góra, dół, góra, <laughs> dół.
Góra, dół.
Pięknie.
Ja, ja to biorę, ja to biorę. Dobra.
Szef, nie wiem, nie masz co robić?
Daj bombę, dawaj.
To jesteś kurwą.
To dawaj. Działa to czy nie? On zdechł? <laughs> Tak. Staminka. Aha. Mamy... Aha, wiadomo czemu nie mamy pieniędzy w tej rundzie. O, jak idealnie. O. Kurwa. No co, co to za gówno tu przynosisz?
Kurwa. G G.
Machet zdech.
Nie.
O!
Uciekaj, no skacz. Skacz. Dobra. Nie, nie idź tam, tam jedna rzecz jest, debilu, którą ominąłeś.
Kurwa, co za pajac.
Jest droga. Cztery koła. A pominę to sobie, bo jestem głupi.
<laughs>
O kurwa, wypierdalaj!
No nie trąć mnie!
Do góry, do góry, do góry.
O!
Kurwa, chodź!
Uuu.
Dawaj.
O kurwa.
O ja pierdolę. Nie, debilu, on cię pierdolę.
On jest głupi, on jest głupi.
O kur...
Debil.
Tutaj. Spiła ura. Ej, ej! O kurde, ty!
Nie, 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 nie.
Weź to podij ze mną. Uuu!
O kurwa, debilu. Jebany cwe. Jebany cwe. A jest inne działko, widziałeś to drugie działko? Ale czekaj, idziemy, gdzie my idziemy?
Które?
Gdzie, gdzie widzicie, kurwa?
Czekaj.
No gdzie ja idę?
Weźcie.
Kurwa.
Nie!
Żeby upgrade'ować...
Ej, dawajcie go kanonem!
On jest za gru... Myśl...
Kanonem go dawajcie!
Dawajcie, dawaj, no, dawaj, dawaj.
Tak!
Ja operatuję, ja operuję. Czekaj, naceluję. Stój, stój, stój! Strzelać?
Strzał!
I nie zabijemy go, to jest celu głupi.
O kurwa. Tylko nie wypierdol się, proszę. A ja pójdę dalej.
Nic, nic dosłownie nie widziałem.
Pet dog.
Co?
P D D dog.
Ciekawe.
Bo ja wiem, ja, bo ja widziałem, co to robi. <laughs> Pierdolony.
To jesteś cwany.
Jesteś przekonałem tak.
Ej, tu jest piesek, dobra. Ej, przygotuj się, przygotuj się, poczekaj.
I co?
Zabiłeś go?
No nie wiem.
Nie wiem.
Zniknął.
Co ty robisz? Uch.
Okej.
Tu jest, o, piesek jest, kurwa. O, nie, nie. Czekaj, czekaj, czekaj. Stój, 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 stój.
Nie stój.
Czemu ja nie... Co?
Debil.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Uciekaj.
O kur...
Debil.
Ja pi... Nie no.
<laughs> Co to kurwa?
Co jest, kurwa?
<laughs> Co jest?
Co jest?
<laughs> Czekaj.
Du, du, du.
Zamknij pizdę, bo cię podpalę.
Pierdol.
No bomba! O, jak pięknie.
Uuu, celny.
Na ślepo to strzelam tak szczerze.
Bo nie masz tego. Weź tego podnieś.
O kurwa. Kurwa. Co?
Ej, z góry coś było! Z góry coś było! Debil!
Uff. Uff.
Czy ja poświęciłem kilka tysięcy, żeby dobyć kilka tysięcy?
Uff. Mahmed. Mahmed, żygnę na ciebie. Chodź tu.
Debilu. Bo co to jest? O kurwa.
O Jezus.
No ja pierdolę.
O Jezus, o Jezus, no nie, no nie.